Dzień dobry, kochani, witam Was bardzo serdecznie w czytaniu majowym dla wszystkich spod znaku byka. Zobaczymy, co tam w maju dla byczków. Byk na miesiąc maj 2025 rok. Byk, miesiąc maj 2025 rok. Mam nadzieję, że majówka była kolorowa, tak, że miło, fantastycznie, kolorowo spędziliście czas majowy, ponieważ tak długi weekend zdarza się raz na kilka lat. <laughs> Trzeba korzystać. Słoneczko dopisało, chociaż dzisiaj się zrobiło chłodniej, ale miejmy nadzieję, że już niebawem będzie cieplej. Chociaż, kochani, muszę Wam powiedzieć, że według moich prognoz to wygląda to tak, że w lipcu bądź koniec czerwca będziemy nosić szaliki. Czasami zdarza mi się robić na pogodę. Wcześniej już powiedziałam, jak robiłam wcześniej na Facebook parę słów o pogodzie. I wyszło mi, kochani, że przed świętami Wielkiej Nocy będziemy się opalać, a w lipcu będziemy nosić szale i czapki. No zobaczymy, jak to będzie, moi drodzy. Oczyścimy przestrzeń. I zaczynamy. Byk, maj 2025 rok. No dobrze. Śliskie. <laughs> Bardzo śliskie te karty. No dobrze, zaczynamy czytanko. Na końcu będziemy mieli odpowiedzi anielskie i afirmacje z kart anielskich na ten miesiąc, tak? Dobrze, to zaczynamy, moi drodzy. Byk. Osoby spod znaku byka. No dobrze. Jak nam się pokazujesz, byczku? Z pomysłami. Cięta riposta może być troszeczkę, tak? Byk pomysłowy. Byk zamierza pomysły wcielić w życie, bądź coś odciąć. No zaraz zobaczymy dokładnie, jak to będzie, co w głowie. No faktycznie, byk może chcieć już się odcinać od kogoś, od czegoś. Może też być mnóstwo do pozałatwiania jakichś spraw urzędowych, lekarskich, medycznych. Uważajcie na ostre narzędzia. Ja jak mam dwa miecze przy sobie, to po prostu to skaleczenia jak nic wychodzą. Zawsze mi tak wychodziło. No dobrze, w działaniu troszeczkę byk nie wie, czego chce, bądź przychodzi ktoś do byka, ktoś świeży, który niekoniecznie może wiedzieć, czy on jest do związku, czy on chce tylko romansu. Trzeba by tutaj głęboko spojrzeć. Co zostawiacie, moje drogie byczki?
Takie, wiecie co, może faktycznie się uleczacie po czymś. Już od razu pokazują mi się byki na rekonwalescencji po operacjach. Może być to cesarskie cięcie, chociaż nie musi. Raczej takie zabiegi operacyjne i leczenie po tych zabiegach. No dobrze, co przychodzi? Pięknie. Mag. Okej. Co z otoczenia dla byka? Wisielec. Otoczenie się Wam będzie przyglądać i nie będą ludzie wiedzieć w ogóle, co o Was mają sądzić, tak? Może i tak być, ale te ptaszki się rozśpiewały. No dobrze. Co w pracy, w finansach? Praca, szkoła, finanse. No trzeba będzie dodać sobie następny bieg, kochani. Może być już dużo obciążenie, ale jeszcze trochę musicie wytrzymać. Powinnyście przynajmniej, nie? No dobrze, co w połowie miesiąca? Odpoczynek, urlop. Może być taka kwestia. Co na koniec miesiąca? No proszę, co to się tu dzieje? Byk odnajduje wiarę w siebie. No bardzo ładnie. Co dla par? Bieda jakaś emocjonalna albo finansowa, bądź tęsknota. Co dla singli? O, i tutaj się romanse szykują jak ta lala. No dobrze, kochani, to co? Zaczynamy, tak? Jedziemy. Dobrze. Wasza główna energia to są pomysły. To jest, byk wciela pomysły w życie. Byk chce iść do przodu, byk ma piękny, przepiękny umysł, taki troszeczkę nie wasz, nie? Taki troszeczkę z trygonu powietrza tu by się umysł wziął. Taki analityczny umysł wchodzi tutaj do byka, analitycznie byk zaczyna działać, być może zechce odcinać, pozbywać się jakichś spraw urzędowych, albo jakaś operacja, zabieg tutaj idzie do przeszłości, tak jak powiedziałam. Byk stawia na siebie, byk woli być sam w tym miesiącu, przynajmniej działać samotnie w swoim zakresie, aniżeli słuchać podpowiedzi innych ludzi. Okej, więc zobaczmy. Co to jest? Może być tak, że zakończacie jakąś relację. Pamiętajcie, że relacja to nie tylko damsko-męska. Relacja może być w pracy, może być przyjacielska, może być koleżeńska, może być z szefem, może być ze współpracownikiem. Relacja może być nawet z panią psycholog. Czyli tutaj jakoby byk idzie do wyleczenia, kończy z kimś relację, tak? Z kim to się zaraz okaże, moi drodzy. W głowie jakieś sprawy urzędowe, sprawy lekarskie. No bardziej mi tutaj na urzędowo wychodzi. Byk faktycznie postanawia iść sam. To jest dobra wola byka. Ja idę samotnie, załatwiam, czy to w biznes, czy to w takie życie prywatne. Ja wolę samotnie, ponieważ ja samotnie, mówi byk, mam więcej wolności. No dobrze. Co w działaniu? Skąd ten rycerz kielichów? No proszę.
No proszę, tu królowa mieczy, tu królowa mieczy. Coś mi się wydaje, byki, że odtrącicie jakąś relację na rzecz działania, na rzecz pracy, na rzecz obowiązków, na rzecz spraw, które jeszcze macie do poogarniania, do pozałatwiania. Co prawda nie widzę tutaj spraw sądowych, ale mogą być sprawy uczelni, może mówię do byków maturzystów, które chcą właśnie teraz postawić na swoją wiedzę, na uwarunkowanie swojej wiedzy, może matury tutaj, może jeszcze jakieś dodatkowe egzaminy też, może być taka sytuacja. I byk mówi, nie, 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 niepotrzebne mi tu żadne schadzki, żadna relacja, ja stawiam teraz na siebie, muszę coś zdobyć, muszę iść o poziom wyżej, żeby coś ogarnąć, coś z tego mieć. Może tutaj też o pracę chodzić, tak? No bo tak, no bo tu piątka monet, bieda zajrzała za drzwi i tutaj byk znajduje pomysł albo znajduje nową pracę i działa w tym kierunku. Dobrze, z czego się leczyliście, moje drogie byki? No to tak mi wychodzi, że jakoby faktycznie z jakiejś relacji. Albo stronicie od towarzystwa. Towarzystwo stało się takie dla Was męczące troszeczkę i się odsuwacie na boczek. Może to być relacja rodzinna, może to być relacja córka, ojciec, córka, matka, matka, dziecko, oczywiście bardziej dorosłe dziecko, nie? Także tutaj byk się odcina i on chce sam, jak najbardziej. Co przychodzi w tym magu? Na co Wy jesteście tacy otwarci? Cesarzowa. Ojej, byki, naprawdę przed Wami fantastyczny, jasny okres, jeśli chodzi o zarabianie pieniędzy. Jeśli chodzi o podtrzymanie ciąży, to tak, to uda się podtrzymać tą ciążę, bo tu jest leczenie, tu jest odseparowanie, odsunięcie się od imprez, od towarzystwa na rzecz własnego zdrowia, na rzecz tego, co chcecie osiągnąć. Też może być tak jak najbardziej. No dobrze, dlaczego otoczenie jest dla Was takie, tak się Wam przygląda? Ha. Słuchajcie, otoczenie myśli sobie tak, ja nie poznaję tego byka. Byk zawsze tak w centrum uwagi, lubił rozbawić towarzystwo, a tutaj tak. Praca dom, albo szkoła dom, albo uczelnia dom i byk się zamyka, byk nigdzie nie wychodzi. Otoczenie nie jest w stanie Was zrozumieć, a Wy izolujecie się tylko dlatego, żeby sobie zrobić plan na ileś tam miesięcy czy lat do przodu, tak? Nawet tu jest zalecane, żeby troszeczkę się odizolować od tego otoczenia, no bo kochani, skoro mamy wisielca i pustelnika, to nie wyjdzie Wam to na złe, to wyjdzie Wam to na dobre. Byk musi się odsunąć, byk musi przemyśleć, przeanalizować, co by w przyszłości wykreować sobie dobrobyt, dobrostan, cesarzowa. Cesarzowej niczego nie brakuje. Jeśli chodzi tutaj o kobiety ciężarne z zagrożoną ciążą do leczenia, to tak jak powiedziałam, tu trzeba zrezygnować na jakiś czas z towarzystwa. No niestety, tak to postrzegam, tak mówię. Zobaczmy, dlaczego w pracy następny bieg trzeba włączyć.
Bo wy nie wiecie, nie znacie jeszcze zakresu swoich obowiązków. Jest konkurencja, jest bardzo dużo osób przy was i wy tak naprawdę, jeśli byki tu zaczynają jakąś pracę, albo nawet kontynuujecie jakieś stanowisko w pracy, to jest konkurencja. Być może szef, szefowa wymaga i chce ocenić po tym, ile dany byk wyrobi, jakie będzie miał wyrobienie. I wy tutaj jesteście zmęczeni, ale tu jest powiedziane, macie konkurencję, bo macie tą konkurencję, której możecie nie dostrzegać. I tu jest powiedziane, włącz do działania siły rezerwowe. Niestety, ale powiem to słowo musisz, musisz dać tutaj radę. Musisz jeszcze pociągnąć, jeszcze trochę. Nie wiem, może dopóki się jakoś więcej zamówień nie skończy, może dopóki tego zlecenia nie zdążysz, nie zrobisz, może dopóki projektu nie zrobisz. Ty jeszcze tutaj powinieneś włączyć siły te rezerwowe, te zapasowe. Dobrze, zobaczymy więc, dlaczego piątka monet w związku. No tu jest bieda emocjonalna raczej. Tu druga połówka albo się zachowuje nieodpowiedzialnie, albo macie studenta w domu, ucznia, albo człowieka, który właśnie zaczyna pracę, jest jeszcze na dorobku, dziecko takie, tak? Które z Was po prostu no, doi pieniądze. Możecie pomagać jakiejś osobie, która dopiero zaczyna działać. Być może ktoś zaczyna rozkręcać własną firmę i wszystkie pieniądze poszły na ten biznes. I teraz trzeba tak, za przeproszeniem, taką charówkę zrobić, jeśli ktoś ma tutaj własny biznes, zainwestował, to trzeba tutaj naprawdę wszystkie siły dać, bo konkurencja nie śpi. Wy możecie tej konkurencji nie dostrzegać, ale tu jest jasno powiedziane, jeśli praca, jeśli firma i pieniądze zostały w to utopione, to trzeba tu naprawdę włączyć siły rezerwowe, żeby wyjść na swoje. Wy wyjdziecie na swoje, tak, bo macie sztuczki na to, jak swój towar sprzedać, jak znaleźć odbiorców na to, co chcecie robić. Wy wyjdziecie bardzo na swoje. Obojętnie, czy byk zaczyna nową pracę, czy byk rozkręca firmę, czy byk ma własny interes, wy wyjdziecie na swoje, ale tu naprawdę włączcie siły rezerwowe i ostro idźcie do działania, a finanse się, można powiedzieć, natychmiast, po miesiącu, w przyszłym miesiącu już tutaj jest poprawa finansowa. Także tak tu jest zalecane. No dobrze, a co u singli, kochani?
No proszę, single, hulaj dusza, piekła nie ma. <laughs> Single, co prawda są zajęci pracą, biznesem własnym. Jest taka opcja tutaj. Wyjazdy zagraniczne, może planowane, może coś z obcojęzycznymi ludźmi tutaj będzie do pozałatwiania, mnóstwo wiadomości do wysyłania. W każdym bądź razie single, nie poddawajcie się, zajmijcie się teraz biznesem, a wy jesteście tak atrakcyjne i tak gustowne, że jeśli nie w tym miesiącu, to w przyszłym na pewno. Natomiast mówię to tutaj do singielek spod znaku byka. Jeśli przyjdzie ciemnoskóry, ciemnowłosy mężczyzna w wieku dojrzałym, zwróćcie uwagę, bo on może być zajęty. To jest taka mała tutaj podpowiedź, tak? No i tak, w połowie miesiąca już tyle sił wydaliście, że potrzebujecie odpoczynku. Zaraz zobaczymy, czy to faktycznie możecie zwolnić tempa, czy to będzie odpoczynek. Słuchajcie, jeśli opętają Was jakieś lęki, że Wy nie pociągniecie dalej, to proszę to z siebie wyrzucić. Nie bać się i ciągnąć dalej. Nawet sobie odpocząć. Cały weekend, od rana do wieczora. Wziąć sobie dla siebie, odpocząć, ale później ruszyć znowu z kopyta i dociągnąć to dalej. I na koniec miesiąca, o matko, zmiany, zmiany, duże zmiany. Słuchajcie, zdane egzaminy, wychodzicie w firmie na plus, słuchajcie swojej intuicji, ewentualnie starszej kobiety, która może coś doradzić, która wie, która potrafi. Kobiety samotnej, tak mi się tutaj pokazuje, w starszym wieku, dojrzałej. I na końcu są zmiany, które prowadzą na lepsze. Na lepsze. Tak, dokładnie. Tutaj wysiłek naprawdę się bardzo Wam opłaca i utrzymujecie firmę, utrzymujecie stanowisko pracy. No dobrze, i jaki będzie tego wszystkiego wynik? Zajrzyjmy tej Waszej pracy, tego Waszego działania. Proszę. Nowa miłość, nowe stanowisko, praca wykonywana z pasją, podnosicie wartość samych siebie, kochacie się naprawdę, miłujecie się sami siebie, nie? O to mi chodzi. Kobiety, które planują ciążę, które miały ciężko w ciąży, jest. Także wszystko tutaj wychodzi na plus. I rada dla Was, moi drodzy. Rada dla byka, rada na maj. Proszę. Jak Wam to powiedzieć? Ja mogę powiedzieć, co będzie, ale rada, nie martw się niczym, bo te problemy przeminą. Wypływasz na szerokie wody. Właśnie pokonujesz ostatni trudny i ciężki etap W zakresie tego, co ostatnio sobie zamierzałeś, co ostatnio sobie zaplanowałeś, drogi byku, co wcielasz w życie. Także wysiłek jak najbardziej się tutaj opłaca. Przepiękny, przecudowny miesiąc dla Was. Tylko zaznaczam, do 10, 12, nawet i do 15 będzie bardzo ciężko i bardzo pod górkę. W połowie miesiąca już będziecie mogli sobie pozwolić na cały wolny weekend, nawet tutaj wyjazd nad wodę też jest możliwy. W związkach zwróćcie uwagę, bo jeśli zbyt długo partnera będziecie zostawiać samym sobie, to partner może zacząć romansować poprzez media. Może być taka sytuacja. Nie musi, także słuchajcie, bierzcie, co do Was pasuje, resztę odrzucajcie, tak? No dobrze, więc teraz pomyślcie sobie, zadajcie w myślach jakieś pytanie, kochane byczki, i wybierzcie liczbę 1, 2 lub 3. 1, 2 lub 3. Dobrze. Odpowiedź dla jedyneczki. Nie. Nie, bo nie, krótkie nie. Odpowiedź dla dwójeczki. Wypatruj znaku. Czasami widzimy znaki, czasami widzimy, coś nam mówi intuicja, czasami czerwona lampa pojawi się przed oczami, to znaczy zakaz. Zielone światło zobaczycie. To znaczy, że można. Znaków jest wiele, wiele, wiele. O znakach radziłabym się przeczytać. I dla trójeczki jest tak z wykrzyknikiem. Bardzo ładnie. No dobrze, kochani, jeszcze wybierzemy afirmację dla Was na miesiąc maj. Jak pięknie się czyta takie fajne karty. <laughs> Nawet nie muszę się zbyt długo sama się wyłożyła. Cierpliwość. No dobrze, zobaczmy. Cierpliwość. Zaufaj wyższej sile życiowej. Ona wie, co jest dla Ciebie najlepsze. Pamiętaj o tym, jeśli zostaniesz poproszony, by poczekać. To czas, który macie przygotować na coś jeszcze lepszego niż to, czego się spodziewasz. Przyjmij więc postawę pełną akceptacji. Odpręż się i wykorzystaj ten czas na przemyślenia. Poproś swojego anioła, aby był przy tobie podczas oczekiwania, tak byś mógł słuchać wskazówek Boga. Nie działaj lekkomyślnie i pospiesznie, kierowany niższą wolą. Gdy nadejdzie właściwy czas, a ty będziesz gotowy, otworzą się następne drzwi. Cierpliwość jest zawsze wynagradzana. Także mówiłam, cierpliwości, cierpliwości, powoli, powoli, powoli włączyć rezerwowy bieg, rezerwowy i naprawdę cały czas jednostajnie, codziennie działajcie, a naprawdę osiągniecie swój sukces. Afirmacja dla Was brzmi na miesiąc maj: wszystko dzieje się we właściwym czasie. Dokładnie, moi drodzy. Wszystko przyjdzie we właściwym czasie.
Kujcie swoją skałę dzień po dniu, kropelka po kropelce, tak? Nie bierzcie żadnych kredytów. To nie jest miesiąc na kredyty, zwłaszcza małżeństwa. Jeśli już zainwestowałyście w firmę, owszem, ale teraz w maju nie brać kredytów, tak? Przeczekać ten maj, zrobić wszystko, żeby tą pozycję jakoś utrzymać, żeby jakoś wystarczyło, a w przyszłym miesiącu być może energie się zmienią, bo tu na to wychodzi, że w przyszłym miesiącu naprawdę będziecie miały już o niebo, o niebo lepiej. Wszystkiego dobrego, kochani. Mika, pozdrawiam Was serdecznie i bardzo proszę o subskrypcję, lajki, komentarze. Wszystkiego dobrego, udanego maja. Pa, pa.